Przed Tobą dziesięć ciekawostek z horroru Oczy bez twarzy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. W filmie pojawiają się głębiej jako symbol nienawiści i wolności, kontrastujące z mroczną fabułą i działaniami doktora Génessiera. Początkowo film spotkał się z mieszanymi recenzjami, ale z czasem zyskał status kultowego klasyka i jest obecnie używany za jedno z najważniejszych dzieł europejskiego kina grozy. Film jest adaptacją powieści Joana Redona o tym samym tytule, opublikowanej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Postać Christine nosiła charakterystyczną, bezwyrazową maskę, która stała się ikonicznym elementem filmu i była wielokrotnie naśladowana w popkulturze. Ścieżkę dźwiękową skomponował Maurice Jarre, który później zdobył międzynarodową sławę dzięki muzyce do takich filmów jak Lawrence Arabie czy Doktor Żiwago. Ten horror stał się inspiracją dla wielu późniejszych filmów i twórców, w tym dla Pedro Almodovara przy tworzeniu Skóry, w której żyję. W premierze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku film wywołał kontrowersje ze względu na swoje drastyczne sceny, zwłaszcza operacji przeszczepu twarzy. W niektórych krajach został on ocenzurowany lub zakazany. Horror ten wyreżyserował Georges Franju, współzałożyciel francuskiej Filmoteki Narodowej. Oczy bez twarzy to jedno z jego najbardziej znanych dzieł, łączące elementy horroru i poezji filmowej. Piosenka Eyes Without a Face Billy'ego Idola z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku czerpie tytuł bezpośrednio z francuskiego horroru. Idol był zafascynowany starymi, czarno-białymi horrorami, a fabuła tego filmu zainspirowała go do napisania tej balady. Oprócz Billy'ego Idola film inspirował także innych artystów muzycznych, na przykład zespół The Misfits nawiązał do motywów z Oczu bez twarzy w swojej twórczości.